P czternaście challenge! Lecimy, kurwa, lecimy!
Sam, you sure do look like you got the misery. Man, I, I ain't got no misery. I, I'm got the blues. That, that's what's the matter with me.
Boże, pisze kolejną na kiblu zwrotę. Moja suka mówi, że wyglądam pozłacany złotem. Twoja matka nie umie gryźć, tylko ciągle mlaska. Ja minutę czekam i lizana jest mi laska. Kurwo, ja gotuję beat jak Pascal. Jak jestem smutny, Dawid oblizuje mi kutaska. Aczkolwiek dobry jest w gierkę Brawl Stars. Yo, yo, ale nie aż tak.
X D.
Dlatego wyjebie ci pizdę, wyjebie ci ulta, to wylądujesz na izbie. Na siebie uważaj, bo już mam cię na death liście. Patrzę na remisza, widzę ekscybicjoniste. Miłość to jest steryd, lubi tylko brudną dziwkę. Franula znów sprząta zarzyganą miskę. Jak idę srać, cwelu idę se na misję. Włączam brawla, wbijam znów wyższą dywizję. Czuję się jak w Disney, jestem spizgany, lecę sobie dalej. Siedzę nachlany pod ladą, krzyczę nalej. Patrzę na barmana, a to jest jebany Barley. Jestem spizgany, lecę dalej. Jestem spizgany, lecę dalej. Jestem spizgany, lecę dalej. Czuję się jak młody Marley. Yo. Dawid to lustrzyca, widzi tylko swe odbicie. Kiedyś mówił, że spali kalorie na McFicie. Najebany mówię, pączek słodszy jest od ciebie. Carek znowu napierdala, mam diamenta w lidze. Remisz pokryjomu napierdala idze. To był żart, niczym Grubson jestem na góry szczycie. Robię panisz gdy laska skacze mi na micie. Niczym Fortnite świra, lecę luźno na bicie. Mazer co godzinę czuje się bardzo obficie. Robi bulking, ja bym się go bał na streecie. Sawik zamiast do mnie podejść znów robi mi zdjęcie. Cyka fotę, kiedy ja sobie stoję na pięcie. Kiedy Dawid idzie przede mną, to czuję napięcie. Mój boner sztywny, jakbym siedział na P H w necie. A najzajebistszą formę ma Dawid w lecie. Hashtag F czternaście, najlepszy hashtag na świecie. Yo.